Widzicie, jak pęka ściana budynku? Naprawdę dawno nie czułem się tak niepewnie wchodząc do budynku. <laughs> Tu będzie naprawdę ciekawie.
O,
No patrz, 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 jak się... <laughs> Ustawka, ale nie na środku drogi, panowie. A tu reszta sobie po prostu...
o rany.
O, tam się też ganiają. Dobra, ja nie chcę wam przerywać, ale jednak chciałbym przejechać. Ah, witam was na kolejnej eksploracji i powiem wam, chciałbym, aby każda eksploracja zaczynała się od takiego widoku. No, jesteśmy w Norwegii i słuchajcie, przed nami jest zakład przetwórstwa ryb. E, tu mamy kolejny budynek, zaraz go odwiedzimy. Najpierw skupmy się na tym budynku głównym. Pogoda <laughs> bardzo zimowa, jest bardzo zimno, słuchajcie, ręce mi już marzną, pomimo tego, że jestem tutaj parę minut. Drzwi wywalone. Okej. Zobaczcie, gru-, grube drzwi, czyli prawdopodobnie tutaj była chłodnia. To jest sporo tych budynków właściwie. Więc przejdźmy do pierwszego. Okej. Um, ogrzewanie czy chłodzenie? Prędzej chłodzenie. Tak, tu były chłodnie. E, mamy rowerek D B S. Już tutaj trochę stoi, widać <laughs> Ta, ten mech cały tutaj. I pompka bardzo retro. Mówią o tym, widzicie? Naprawdę nikt dawno tutaj na tym nie siedział. No, obok jest woda, jest duża wilgoć, więc nie dziwię się, że tak to wygląda, ale ach, niestety wszystko już, że tak powiem, zamarzło. I hmm, dobra, zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Kolejne, słuchajcie, chłodzenie, a sufit jest bardzo wygięty i kapie z niego woda. To nie jest dobry znak. E, tutaj chyba lepiej widać to, że e, sufit jest naprawdę wklęsły i nie mam zaufania do niego. Pójdę gdzieś, gdzie jest być może w lepszym stanie to wszystko. Wow. Te wózek widłowy, jeden, drugi. Kolejna chłodnia. E, <laughs> dobra, tędy nie przejdę, muszę jednak przejść przez to pomieszczenie. Niepewne.
I zobaczcie tylko na te stare wózki, które po prostu już od słonej wody zardzewiały całe. Po prostu niesamowite. Taka degradacja stali. E, to po środku to jest chyba spawarka. Tak to wygląda. I ten zapach takiego, zresztą czujecie, jest taki muł jakby tu na ziemi. E, tam dalej widzę szlifierkę stołową i pompę. I jak słyszycie, cały czas tutaj woda e, leci. No dobrze, nie znajdziemy tutaj chyba wejścia na górę, czyli musimy obejść budynek i poszukać jakichś schodów. Ten element, słuchajcie, o ile się nie mylę, on był kiedyś przytwierdzony oczywiście do tego podestu i on zabierał siatki z rybami i transportował je tutaj na ten, to molo, ten podest cały, i one były transportowane, wydaje mi się, do góry też, do dalszej przeróbki. Tak przynajmniej wygląda ta taka winda jakby. E, no dobra. Oj, mamy schody, ale z tego co widzę... O kurde. E, powiem wam tak. E, mógłbym próbować tutaj wejść po tym i pewnie by mi się udało. Jednak pytanie jest takie, skoro taki beton bloku się odspoił i upadł tutaj, to jest ryzyko, że ta część, która pozostała, także opadnie. Tym bardziej, słuchajcie, pamiętajmy, tutaj cały czas działa słona woda, em, która degraduje to wszystko. Ja, szczerze mówiąc, nie chcę ryzykować przygniecenia przez półtonowy albo i lepiej blok betonowy, więc odpuszczę wchodzenie tędy przynajmniej. Zobaczmy dalej. Tak, to była, to były drzwi i można było tędy wejść. Być może znajdziemy wejście gdzieś tutaj z boku. Jest chyba wejście, słuchajcie, przez okno. Dewastacja już miała tu miejsce, co widać wyraźnie. Aha. Wygląda to jak pomieszczenie biurowe. Tylko się rozejrzę. Piękny wschód słońca nad górami. No dobra. Jesteśmy w środku. I co tutaj znajdziemy? Koloberg. Holoberg.
Telefony, dokumenty, inne rzeczy. O, stara maszyna do pisania, ale słuchajcie, wszędzie tu jest woda, wszystko jest wykonane z jakichś prefabrykatów. Widzieliśmy na dole, jak jest bardzo wybrzuszona podłoga, która się obawiam tu wchodzić. A tu mamy safe, o, bardzo ciężki, który dodatkowo tą podłogę obciąża. E, kserokopiarka, Brotera, chyba drukarka albo elektroniczna maszyna do pisania. Dalej, słuchajcie. Wow, słuchajcie, wychodzi na to, że archiwum. Naprawdę, trochę się nie, czuję niepewnie tutaj wchodząc. Jakiś katalog dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dokumenty, wszystko po norwesku. Nawet nie próbuję tego czytać. Tylko pytanie, czy znajdziemy jakieś być może e, kalendarze albo czasopisma, które wskazywałyby na rok opuszczenia. Widzicie to? Cholercia. Mam nadzieję, że to widzicie. Słuchajcie, ta sufit jest po prostu wygięty. Tam widzę światło słoneczne, znaczy się, że jest bardzo mocna degradacja dachu. No, wszystko jest wykonywane tutaj w Norwegii, te budynki tak trochę słabo, że tak powiem. Ale słuchajcie, dobra, nie będę tu wchodzić pod to, ponieważ naprawdę nie ma zaufania. Widzimy tutaj warsztat, widzimy mnóstwo części. Nie wiem, co to jest akurat. Ta metalowa skrzynia, ale jest dosyć ciężka. Regały, na nich sporo jeszcze rzeczy zostało. To wygląda jak lada chłodnicza ze sklepu. No ale dobra. Mm, naprawdę dawno nie czułem się tak niepewnie wchodząc do budynku. Kaseta V H S. Code from Norway. Nie wiem. Stary Canona. O, nie, nie kalkulator, tylko być może drukujący. O, kurde, to jest dziurkacz. Zobaczcie, on jest tak pordzewiały, że nie da rady. Niezłej wielkości gwoździe. Ach, dobra, wiecie co? Chyba się przełamię i spróbuję wejść tutaj. E, tak, tutaj są te oj, schody zawalone i mamy schody drewniane. Natomiast tutaj w pomieszczeniu obok Słuchajcie, wszędzie woda i wszędzie po prostu opadający sufit. Ojej, oj, dobra, jak to... Widzicie, jak pęka ściana budynku? O kurde. Dobra, ja tylko chcę wejść, zobaczyć, jak wygląda tutaj góra. Pełno sieci rybackich i tak dalej, bo pewnie tutaj dokonywano w większości produkcji, e, przepraszam, procesu przetwarzania ryb, czyli patroszenia, filetowania. Ale naprawdę widok pracownicy mieli po prostu piękny. I wow. O ja. No dobra. Ja myślę, że więcej mówić nie muszę. Ten obraz mówi sam za siebie. Jest bardzo, bardzo źle. Dobra, wiecie co, widziałem jeszcze inne budynki, które wyglądały bezpiecznie, więc udajmy się w tej chwili tam. Dobra, tylko wyjść stąd bezpiecznie teraz. To jest najważniejsze. E, chyba toaleta tutaj jest. E, widzicie to? Albo ta ścianka tak odeszła tutaj i zrobiła się przestrzeń, albo tam... Nie, tam są rury, okej. Fajny przełącznik. Retro. Dobra. Ech. Powiem wam szczerze, ja mam ochotę stąd wyjść jak najszybciej. Po prostu ta woda plus drewniane podłogi i ściany mnie nie przekonuje. Wygląda jak hala produkcyjna, szczerze mówiąc. O tak, są ciuchy pracowników. Jak widzicie, to są takie kombinezony. E, kurde, gumowe. Czyli dużo wody, dużo chlapania tu było. E, tak, e, są specjalne stoły, przepraszam, po których ta całe wnętrzności spływały i można było już przerobioną wstępnie sfiletowaną na przykład rybę rzucić dalej do dalszej części. Jest lada chłodnicza, więc prawdopodobnie znajdował się tutaj także sklep, w którym od razu sprzedawali te produkty, przerobione ryby. E, zbiornik na ryby. Mamy, słuchajcie, oświetlenie jest. Tam są kartony, jeśli widzicie, e, do pakowania, które nigdy nie zostały użyte. Kolejny wielki zbiornik, sporo palet. Tak. Kolejne takie zbiorniki. Eee, tutaj jest e, miejsce, w którym odbywał się transport. A to natomiast, słuchajcie, to jest coś na zasadzie, tak, cedzaka wielkiego, durszlaka do... E, <laughs> pewnie jak ryb, ryby już przygotowali, to trzymali je tutaj w wodzie, żeby się nie zepsuły. I to szło ogólnie dalej. Czy to jest agregat prądotwórczy, czy mi się wydaje? Karcher, a myjka ciśnieniowa. Ale zobaczcie, to jest ogromne po prostu. Kurde.
<laughs> I taki sprzęt tutaj został. E, Friko e, nagrzewnica, taka farelka. I mamy jeszcze kolejną część hali. Bo ja mam przestrzeni tutaj naprawdę nie brakowało. Tędy weszliśmy. Tak. Kurde, powiem wam, że naprawdę e, robi to wrażenie. Naprawdę nie spodziewałem się jeszcze tutaj coś zostanie, szczerze mówiąc. Wielkie stropianowe, tak, pudła na ryby. A tutaj mamy, słuchajcie, yy, białe i jest tego dużo. Słuchajcie, to jest sól. To jest po prostu już zbrylona sól. Yy, zgaduję, że w soli przetrzymywano ryby, ponieważ w ten sposób one dłużej wytrzymują. Co tutaj się znajdzie? Czy to jest wejście? Tutaj jest taśmociąg do łatwiejszego transportu. I spójrzcie, ile jest niewykorzystanych tych stropianowych pudełek. Co ciekawe, słuchajcie, są tutaj elementy, które w Polsce giną najczęściej, czyli krany. Dobra, pomieszczenia. Hmm. Instalacja elektryczna cała. E, wózek z, z taśmą do opakowania em, palet na przykład i chyba boiler albo zbiornik na e, do zmiękczania wody. No niestety nie znam norweskiego, więc zgaduję tylko. Toaleta dla pracowników, a jak wiecie, na moich urbexach toaleta musi być. E, jest no, całkiem nieźle zachowane mimo wszystko. Tylko jeszcze nie natrafiłem na żaden kalendarz, który wskazywałby, kiedy to funkcjonowało. Chociaż... O, słuchajcie, dziewięćdziesiąty szósty rok. Akurat. I... Aha, wodę słyszę. Słuchajcie, tak, tędy gdybyśmy zeszli, widzicie te kamienie? Tam jest już grunt. Normalnie doszlibyśmy do wody. Tędy. Słychać, jak woda, fale rozbijają się o skały. Mhm, dobra. Jakie jest zaplecze techniczne? Tutaj natomiast mamy, słuchajcie, starą wagę i to wagę całkiem sporej wielkości. Mogę na nią wejść bez problemu, tylko że, tak jak wspominałem wcześniej, rdza sprawia, że jest lipa. I o ile się nie mylę, tysiąc czterysta pięćdziesiąt kilogramów plus pięćdziesiąt kilogramów, tysiąc pięćset kilogramów można było tutaj zmierzyć na tej wadze. No, przynajmniej jedna waga, której nie, nie zamknę. No dobra, spróbujemy przejść tędy dalej. O.
Aj. No dobrze. I okej. Okay. No powiedzcie sami, czy to po prostu nie jest piękny widok? Mógłbym tutaj mieszkać, powiem wam. E, jak widzicie, z zewnątrz jest to całkiem spore. E, ta część, jeszcze w niej nie byłem, ale wygląda na, słuchajcie, całkiem nową. Te deski nie wyglądają, jakby miały ileś tam lat. Dobra, do tej części się nie dostanę. Jest kłódka, to jest prawdopodobnie czyjaś własność prywatna. Dobra, został nam jeszcze jeden budynek, więc chodźmy do niego. Okej, już widzę, że tutaj no, będzie ciekawie. Zobaczmy, jest toaleta. Ha, wszystko wykonane jakby z dykty. Prądu nie będzie. Krany jeszcze są osobne na ciepłą i zimną wodę, co ciekawe. Przedłużacze. Ło. Jest tu kto? Dobra. <laughs> Słuchajcie, przedłużacz bębnowy. Eee, pralka A E G. Tutaj, aha, prysznic. Czyżby U V C lampa do dezynfekcji? Toaleta przenośna i pompa. Zaraz, słuchajcie, to wygląda, jakby było w miarę nowe, naprawdę. Eee, no dobrze. Baniaki, pojemniki po farbach albo coś takiego. Tutaj mamy wszystko po norwesku, ale dziewięćdziesiąty szósty rok. dziewięćdziesiąty szósty rok? Prawda? Tak dawno byłoby to używane. Spójrzcie, czy to jest radio? Tak. <laughs> Takie radio chyba przeźr-, przepraszam. Mm, mm, radio takie typowo budowlane, tak. Co to jest? Kanal digital. Pewnie jakiś dekoder albo coś. Sprzętu tutaj naprawdę nie brakuje. <laughs> Tu będzie naprawdę ciekawie. Mamy kuchnię. Słuchajcie, kuchenka jest. To jest piecyk. Magazyn dziewięćdziesiątego szóstego roku. Oj. Tak, to jest piecyk, ale farelka. Magazyn. Oczywiście wszystko po norwesku. dziewięćdziesiąty szósty rok. Słuchajcie, jeśli rzeczywiście od dziewięćdziesiątego szóstego roku to jest wszystko pozostawione tutaj, <laughs> no, nawet sztućce, no to, to powiem wam, że to jest mega. Ehm, boiler.
I wszystko wykonane, słuchajcie, z dykty, z płyty O S B. No dobra, ehm, boiler na to wygląda. Ehm, <laughs> naprawdę jestem zdziwiony, ile rzeczy tutaj po prostu pozostało. Spójrzcie, tu kawa była przetrzymywana w takich e, regalikach małych. Mamy Bjorn Havreg... Może mąka. <laughs> Nie wnikam. E, przejdźmy do tego największego pomieszczenia i powiem wam, że jest po prostu mega. Spójrzcie tylko, to jest piec? Chyba piec, albo, albo piekarnik? Instalacja elektryczna, no, <laughs> no wszystko jest. Lodówka Zanussi. Przesunę, ok. Um, Adidasy. Ta, korki. Ło, śmierdzą trochę. Ciuchów y, całkiem sporo. Um, ok, czy to jest... Wow, wow. Nie wierzę. Patrzcie tylko. Taki stateczek ozdobny. Widziałem kiedyś nad Morzem Polskim coś takiego, ale kosztowało kilkaset złotych. <laughs> No, w tym dużym futerale, jak myślicie, co będzie? Duży futerał. Kurde. Co to może być? Tu mamy chyba lampę. Grzejnik. To jest mały taki podłużny grzejnik. Są narty, są łyżwy. Czekajcie, no co to jest? Narty chyba. Tak, to są narty. Zamek jest zepsuty, nie chcę go rozpinać. Ale są narty. Eee, poziomice, słuchajcie, walizki jakieś robocze. Po prostu tego nie brakuje tutaj. Eee, tu są poziomice? <laughs> No, no, laptop, nie wierzę. Słuchajcie, to jest monitor Fujitsu Siemens. E, to jest stary dosyć laptop z napędem D V D Intel Core dwa Duo. Pierwszy raz chyba widzę laptopa. Ech, jaki to jest firmy?
Kurde, nie wiem, ale no. Ile razy widzieliście na Urbexie laptopa? Mam wrażenie, że ktoś tutaj pomieszkiwał, być może jakiś bezdomny. E, komputer stacjonarny Intel Pentium trzy, e, napęd e, nagrywarka Sonego i napęd D V D plus stacja dyskietek trzy i pół cala. Mamy nawet jakieś pieniądze się zachowały. Ale co to jest? pięćdziesiąt coś tam. Norga, a to to nie kojarzę, co to jest. Marguerite Dan... Danmarks. Gra milionerzy? <laughs> Kompletna, słuchajcie. No, po prostu ja, ja nie wiem, za co się tutaj łapać. Sprzęt biurowy, sprzęt... Yy, jaki tutaj mamy sprzęt? A G D, R T V, mamy budowlany, sprzęt sportowy. No, <laughs> jestem naprawdę zdumiony, ile tego tutaj jest. Milion dolar. Paco Rabanne. To jest chyba taki jeden z droższych perfumów, o ile się nie mylę. Łóżko polowe. Tu jest łóżko dmuchane Intexa. <laughs> Choinka, ciuchy, walizki. A to jest radyjko? Czy telewizorek przenośny? Telewizorek, słuchajcie, przenośny. A jak? Taki mały, fajny, poręczny. Niesamowite, po prostu to jest niesamowite, ile rzeczy tutaj po prostu się zachowało. Zobaczcie, kaseciak, jakiś taki chyba lepszy wydaje mi się, z equalizerem konkretnym. Lodóweczka, Indesit. Spójrzcie na te narty Fischera. Tutaj zrobię sobie przejście. Jest po prostu niesamowite. Jest, są podpisane. Wiecie co, ja się zastanawiam nad jednym. Czy to nie jest na przykład e, jakaś dziupla złodziei, którzy tutaj okradali ludzi i zwozili swój łup? Bo to jest po prostu niesamowite, ile rzeczy tutaj się zachowało. Ile tego tutaj jest. To jest niewyobrażalne dla mnie. Takie konkretne walizki, słuchajcie. Skrzynie narzędziowe. Sprzęt. No to wygląda, jakby ktoś to po prostu zostawił na chwilę i miał zaraz tutaj wrócić. Tak to naprawdę w tej chwili wygląda. Po prostu niesamowite. A przed nami, słuchajcie, jeszcze górne piętro.
Chodźmy na górę. I tutaj widzę jakieś resztki materiałów. Płyt chyba. Wiecie, co mi się wydaje, że tutaj mogli mieszkać pracownicy całych zakładów. I... O kurde. Ta instalacja wygląda jak jakaś pajęczyna, powiem wam. E, czy to jest głośnik? Tak. O kurde, ciężki. Czy to jest wejście na starego iPhone'a? Taki sprzęt, powiem wam. O, ten głośnik waży parę ładnych kilo. Kurde. <laughs> No ładnie, naprawdę ładnie. Sprzęt tutaj, sprzętu nie brakuje. Spójrzcie, sprzęt budowlany. Yy, farelki spore. Armatura. To wygląda, jakby to było yy, rozbierane, powiem wam. Widzicie ten mebel? No spójrzcie, no lata siedemdziesiąte jak nic. O, tutaj możemy obserwować swą drogą. Ech, znowu. A, piękne widoki na góry i wodę. No, dobra, to ta część wygląda, by była rozbierana. A co to jest? Oj. Okej, nie wiem, nie wiem do końca. I to bardziej wygląda, powiem wam, jak pokoje. Po prostu jest jeszcze wejście na górę, ale bardzo niski jest strop, więc nie będę tam wchodzić. Zobaczcie, naczynia. Założę rękawice, bo jest naprawdę zimno. Statyw z tym, z oświetleniem warsztatowym. Jakiś stolik taki designerski, zobaczcie tylko na to. To jest po prostu niesamowite. Kolejna skrzynka z narzędziami. I to naprawdę, tu widać, że były ściany. Zostało to rozebrane. Moja teoria jest taka, po prostu, że rozbierają ten budynek i coś po prostu zostało przerwane w pewnym momencie. Firma, która to rozbierała, to wygląda, jakby po prostu przestało to działać. Jakby zostawili pracownicy wszystkie narzędzia i po prostu wyszli stąd. Ale no to jest po prostu no niesamowite.
Dobra. <laughs> No co mogę wam powiedzieć? Obiekt jest opuszczony od, według kalendarzy roku dziewięćdziesiątego szóstego. Pomimo tego pozostało tu bardzo dużo rzeczy. Sam stan techniczny jest po prostu kiepski. Ale jedno mogę, muszę przyznać, że jak robi się urbex w takim miejscu, no to po prostu on źle wyjść nie może. Jest po prostu pięknie. A ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnej wyprawie. Cześć.